Kamera lubi, kiedy mamy na sobie mimikę. Weź, patrz komuś w oczy i ten ktoś nie reaguje sobą na to, co mówisz.
Mhm.
Czyli ty nie wiesz, czy to, co mówisz, jest na przykład zabawne, czy zaskakujące, czy jest dziwne, czy wywołuje w tobie jakąś pogardę.
Mhm.
No, my musimy przynajmniej podstawowe mikroekspresje na twarzy pokazywać. Jak ktoś będzie stał, wiesz, i będzie udawał, że ten koszyczek wystudiowany i że ja dzięki temu będę taki bardziej kompetentny, elokwentny i wszyscy sobie tak pomyślą, to jest oczywiście bzdura, bo my, siedzący przed kamerą, natychmiast wychwycimy, że to jest po prostu wyuczona technika i nie wynika z tego, że my naturalnie pewne gesty wykonujemy.
Charakterystyczne. Tak. Mhm. Czy posiadanie charyzmy to jest taki warunek konieczny do tworzenia skutecznych przekazów?
Nie zawsze, bo mam na myśli tutaj niektórych polityków, którzy mimo braku charyzmy bądź głęboko ukrytej charyzmy <laughs> przeszli szkolenia i się dowiedzieli, co działa na ludzi.
Aha.
Widzisz, ja z kolei miałam przez bardzo długi czas w pracy przekonanie, że muszę się wpisać w ten sznyt obowiązujący, a więc koszula, marynarka, krótkie włosy, odpowiednio wystrzyżone, jeszcze z pasemkami.
Mhm. <chuckles> Ale to było dawno temu, nikt nie pamięta.
Dawno temu, tak. Dzięki.
<laughs>
Ja nie mogę sobie powiedzieć, że dzisiaj mówię niechlujnie, a jutro będę mówić wyraźnie, dlatego że się postaram, bo mam wystąpienie publiczne.
Mhm.
Nie, ja mam się starać codziennie, bo to jest właśnie budowanie wizerunku. Nie mam być inna, kiedy nagrywam wideo dla kogoś, tylko ten, kto mnie zna, powinien powiedzieć, ależ naturalnie wypada, bo jest dokładnie taka sama, jak wtedy, kiedy rozmawiamy ze sobą prywatnie. E, a, tak, każdy inaczej, tak, <laughs> każdy inaczej, tak jak się śmiejemy inaczej, jeden ha, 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 drugi hi, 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 trzeci hu, hu, hu.
U. <laughs>
No różnie się ludzie śmieją, tak.
Ja już nie będę demonstrować, bo wiem, że tego jest za dużo zawsze, więc <laughs> będę powściągliwa.
<laughs> Ty się śmiesz. <laughs>
<laughs>
Boże, jaka pani mała, jaka pani szczupła, bo w telewizji to wygląda pani taką wielką babę, nie? Ja mówię, no dzięki, po prostu super. I zawsze pytam, czy lepiej czy gorzej. Nie, no na żywo lepiej, nie? A ja to dobrze.